Siemano widzowie, dzisiaj sobie otwieramy karnet, ale jak widzicie, nie pytajcie, w czym jestem, bo jestem na dworze, ale nie pytać. Najpierw otworzymy sobie trzy spiny na początek, bo będziemy otwierać dzisiaj Stumble Pass. Tak, pierwszy taki odcineczek z Stumble Passa. I nie zapomnijcie o tym, o zostawieniu suba i lajka, bo więcej takich odcinków, bo to będzie gruby odcinek, no nie wiem, czy mi będzie jeszcze starczyć tam. Ech, ale nieważne, dawaj 150, no nie, tak blisko. Trzy żetony, dobra, dobra. Mi tam pasuje i jeszcze jeden spin. Co widzowie wytropi? Uwaga, uwaga, uwaga. Pewnie wielka kupa, dawaj. Kurde, 10 klejnotów, dobra. I widzowie, odblokowujemy nasz Stumble Pass. Jak to zawsze. I dobra, lecimy. Pierwsze, aktywuj. I odbieramy sobie, co pierwsze, co pierwsze, najpierw spin, bo legenda jednak jest ważna, więc spin otwieramy, co nam wytropi, widzowie. Co nam wytropi, co nam wytropi. Epic. Kurde, mógł być epic duplicate. Dobra, i legenda. O, ale kozacki. Potem sobie nim zagramy. No i co? Odbieramy sobie klejnoty to i rzadkie lub lepsze, co nam wytropi. Uwaga. I uwaga, co nam wytropi. Legenda. Kurde, epic. Ale prawie legenda była. Prawie legenda. Dobra, kupujemy dalej, widzowie. Tu, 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 tu. Dobra, 50 klejnotów sobie odbierzemy. Potem tutaj. Potem kolejne. Odbieramy 50. Potem kolejne kupujemy. Kupujemy. Co jest? Halo. What is that? I co się z tym stało? Halo. O. To... No. Widzę, co tak długo. Halo, mam neta. Mam przecież, no nie całego. Dobra, i kolejne. Trochę szybciej dawaj chociaż. Ta, ta, ta. O, i odbieramy sobie te 50 klejnotków. No i dobra. Patrzcie, ile mamy tu, widzowie, rzeczy. Ta, ej, emotka. Fajna, fajna, fajna. Dobra, widzę, Jasiek do mnie przyszedł. Jasiek chce zobaczyć, co mi tropi. Typie, najpierw odbiorę sobie żetoniki.
Dobra. No, no. Ja mam neta tyle, dobra. Przysunę się bardziej do ściany. I dobra. Dobra. I leci spinik, widzowie, co nam wytrupi takiego?
Tak jak będzie legenda albo specjalka.
No ja prawie ten, z rzadkiego wytropiłem legendę przed chwilą. Za pierwszym razem.
O, tak jak teraz.
No, prawie była ta legenda, więc nieźle. Dobra, widzę rzadkie lub lepsze. Co nam wytropi? Uwaga! Co nam wytropi? Co nam wytropi? Legenda, dawaj! No, blisko. Rzadki, rzadki duplikat, bo mamy...
Zawołaj mnie, jak będziesz miał epickiego skina. Epickiego.
I kolejny rzadki. Rzadkie lub lepsze. Uwaga. Co nam wytropi, widzowie? Legenda, no nie. To chyba rzadki, rzadki, rzadki. Pilot Frank. Dobra. Patrzcie, jakie fajne kroczki, kroczki, poczki. I tu zwykłe lub lepsze. Co nam wytropi? Co nam wytropi? Co nam wytropi? Uwaga, uwaga. I wytropi nam epic. Rzadki, rzadki duplikat. I teraz tak, tu nic nie mamy, no to dokupujemy dalej. Dawaj, dawaj. Nie no, dobiję chyba do tamtego. Ej, widzowie. Dobra, dobiło. Dobiło. I patrzcie, widzowie, tu kolejne gemy. I zaraz otwieramy kolejny ten. Patrzcie, tu animacja, co tam panie chcesz. Zaraz otwieram dwa spinki. Tutaj hop. Ej, widzowie, no cóż, tu będzie trzeba niestety dobić. Dalej, no jak widzicie, dużo jeszcze zostało. No ale dobra, otwieramy te spiny, co nam wytropi. Uwaga i... Zwykle lub lepsze.
Chodź ze mną.
Uwaga. I nietypowy Beret Flint i rzadkie lub lepsze. Co nam widzowie wytropi. Aż się zastanawiam, czyżby, no nie. Ile epicki? Epic dupliko. No i co? A nie, jeszcze nie ostatnie. Więc to jeszcze otwieramy sobie, widzowie. Bo nam jeszcze ostanie rzadkie lub lepsze. I zagramy sobie tą legendą nową. Aż się zastanawiam, jak się nią gra. Zwykły ten duplikat. Bo ja mam pełno, widzę, duplikatów. I rzadkie lub lepsze. Co nam wytropi? Uwaga.
Michał, mam cię strzelił w okno tam do dentysty.
Co? Aha, XD. I widzowie, rzadki duplikat. I teraz tak, widzowie, otwórzmy sobie ten. 151 żetonów mamy, aż się dziwię. Więc my sobie otworzymy, oczywiście. Oczywiście sobie otworzymy. 3, no na 3? No, ej, na 4, dobra, widzowie, otwieramy 4 w takim razie. Co nam wytropi? Widzowie, legenda! Warthog! Nowa legenda robi wrażenie za pierwszym razem. I prawie kolejna legenda.
Tu mamy duplikata. Uwaga, lecimy dalej, lecimy i epic duplikat.
I teraz nic nie będziesz widział.
Skąd wiesz?
Gdzieś. Ja.
O kurde, a to kto? Duplikat kolejny. Jedna legenda i patrzcie, kolejny epic. Jest, o, kolejny epicki spin. Co nam widzowie wytrupi? Aż się zastanawiam, aż się zastanawiam. No legenda. Ej, widzowie, prawie było coś specjalnego, aż się dziwię. I ostatni spin, chyba że nam wytropi jakiegoś duplikata specjala, to aż się będę dziwić. I uwaga, co nam wytropi? Legenda, no nie. Dobra, zielony ten, ja go chyba nie mam. Tak, T-Rex. Fajny ten T-Rex. Jeden żeton mi widzowie zostało. Ej, poczekajcie widzowie. A może za darmo to otworzyć, ale nie wiem, czy byłoby coś dobrego. Chyba raczej nie. Ale nie, mogłoby być. Więc widzimy się za... Dobra, widzowie, i leci. I co nam wytropi? Co nam wytropi? Oby jakieś klejnoty. 150 dawaj! Prawie 150! Tak blisko! Duplikat ten nietypowy. Prawie 150. Ej, to jest już za grubo. I widzowie, leci kolejny spin. I uwaga, co nam wytropi, co nam wytropi, co nam wytropi, co nam wytropi. 75, że no nie, tam było blisko, no ale kucia. Dobra. No nie wiem. Dobra, widzowie. Otwieramy dalej, zobaczymy, co nam wytropi. I widzowie, leci kolejny spin. Ale wyjdźmy, żeby nie było widać. Klejnoty, 5 klejnotów, bo widzę, widzę, widzę. Ale my lecimy z ostatnim. Oby było 10 klejnotów. I dobra, lecimy, ale wychodzimy i no, niestety. Więc będziemy chyba musieli niestety zagrać te parę, no, a co tu będzie? Jak potem... O, te kruki byśmy przynajmniej widzę mieli. No dobra. No to sobie zagrajmy tą nową legendą. Gdzie jest ta legenda? Dobra, już tu pójdę. O, mamy, patrzcie, jaka kozacka. Na takich rolkach jakby jeździ. Patrzcie, ale animacja, co jest? Patrzcie, co to za animacja, widzowie. Jaki kozak. Patrzcie, stół miał taki piorunek. Piorun, si, muchas gracias, si. Jak widzicie, jestem w nietypowym miejscu. Spin go round, spin go round, spin go round, spin go round, spin go round. Spin go round, spin go round, spin go round. Ała! Hop, hop.
Jak dostał typ, widzowie. Hop, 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 hop. Hop, hop. Okej. Hop, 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 hop. I jump, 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 jump. No jest to, widzowie. Przeszliśmy, a my lecimy do następnej rundy. I widzowie, mamy Hot Wings. Hot Wings, Hot Steel. Jak widzimy, mamy tego nowego skinka tam. Chyba ktoś ma cały karnet, to pozdro dla typa. No ale my jeszcze nie mamy, ale będzie na następnym odcinku. Dlatego, że na tym jeszcze nie dobijemy. Nie powiem wam dlaczego. Ale to jest tylko jedna rundka, tak po prostu zagrać tą legendą jakby. No to wiecie. A, jeszcze słabe autko. Ej, patrzcie, każdy prawie ma takie. Dobra, dam wykrzyknik, gdzie muszę to przejść. I bom. Dobra, odbiliśmy się pięknie, pięknie. Let's go. Let's go, my friend. Bum, dum, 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 dum. O ja, widzowie, widzowie, ale brum, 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 dum. I tu. Chłopco dostał, oberwał, a my nie oberwaliśmy. I bom. I lecimy, widzowie, lecimy. I tu. Dobra, przechodzimy do następnej rundy. I jaka tu będzie runda? To jak zasubujecie kanał, to się dowiecie. A następną, ostatnią rundą będzie Honey Drop. Honey Drop. Czy zdobędziemy koronkę przez tego skina? To się dowiemy. Czy ten skin jest magiczny w ogóle? Kurde. Więc my sobie tu chodzimy. O nie, dobra. Hop. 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 No nie. No, jaki typ? Mogłem też go zepchnąć. Przecież mam 5, widzowie. Przecież mam 5. O ja, widzowie, co tu się dzieje? No, dobra. Ej, widzowie, ja nie wiem, czy to wygram, bo te typy to naprawdę tak tu trolują. Że po... No nie. Nie dziabnąłem go. Po... No! I spadłem sam przez siebie, widzowie. I to już nie ma sensu.
Dobra. I tak tu się bloki skończą, widzowie. I tak tu się skończą bloki. I patrzcie, tu ostanie... Nie. Bam. No nie. Jako siódmy byłem, widzowie. No dobry skin, przyznam. No ale niestety nie dało rady. W następnym odcinku będziemy dobijać. Dziękuję wam za oglądanie. Myślę, że wam się podobało taki Stumble Pass otwieranie. Zostawcie suba i lajka. Ja się z wami żegnam. No.